Chciałem nagrać krótkie, krótkie podsumowanie przejażdżki Diverge'em. Pojechałem sobie do Soho na Pradze, żeby wypożyczyć sobie na 2 godziny Diverge'a Comp Carbon. To jest taka środkowa wersja karbonowego gravela. I żałuję. Żałuję, że to zrobiłem. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. Chciałem sprawdzić parę rzeczy. Przede wszystkim geometrię. Okazało się, że rozmiar 54 to jest po prostu wsiadł i pojechał, jak dla mnie. Idealnie. Bardzo fajna geometria, pochylona pozycja. Fajne siodełko z taką dziurą na różne rzeczy. Napęd. Napęd sramowski. Właśnie to też chciałem sprawdzić. Geometrię i napęd, bo to jest SRAM elektroniczny. 1 na 12. Super to chodzi. Bieg na wyższy zmienia się tutaj. Bieg na niższy zmienia się tutaj. Albo odwrotnie, jak to tam zwał. Bardzo fajnie to chodzi, elegancko. Jedno pyknięcie, nawet w rękawiczkach te łapki są dosyć szerokie, więc to fajnie wchodzi. Nawet z tego dolnego chwytu jest fajnie. O. Jedno pyknięcie, bardzo fajnie to, bardzo ładnie to działa. Także tak, geometria super, napęd super. Jedna rzecz mnie załamała. Tu jest taka amortyzacja, to się nazywa Future Shock czy coś takiego. To chodzi w tą stronę. Bardzo wybiera tutaj różne nierówności szuter, taki większy, mniejszy. Można to sobie zablokować. O, wtedy nie ma tego ugięcia prawie praktycznie wcale. No i co? Czego żałuję? Kurde, nie wiem, czy będę mógł teraz wsiąść na rower, który tego nie ma. To jest po prostu, kurde, genialne. Genialne. Jechałem po szutrze jak po śniegu po prostu. Niesamowite. Rower super, super po prostu rower. Leciutki, ja nie wiem, on tam waży pewnie z 10 kilo. Można go nosić po prostu na plecach, nawet nie trzeba jeździć, można go po prostu biegać i nosić. Fajna sprawa. Już tak na poważnie, jakbym się miał do czegoś naprawdę przyczepić, to jest to, że w karbonowych rowerach nie ma tutaj możliwości zamontowania bagażnika. Ja jestem jednak taki oldschoolowiec i zawsze jeździłem na stalowych rowerach.
I tak w podświadomości mam, że bagażnik to jest po prostu potrzebny. Jak się gdzieś jedzie, nie wiem, jakieś ziemniaki trzeba kupić albo włoszczyzny, no to trzeba tam zamontować, kurde. Tu jest coś takiego, ale to jest chyba do montowania tutaj takiego mostka, żeby zamontować sobie błotnik. I bagażnika, kurczę, z bagażnikiem może być kłopot. Ewentualnie tu się mogę doczepić i tu sobie do sztycy coś przyczepić. No ale sztyca z kolei jest karbonowa, także to tak trochę żal by było to porysować, no. No i tyle.